Zapraszamy na spacer w przepiękne okolice blisko Warszawy. Poznajcie stawy i górki Szymona w Zalesiu Dolnym w gminie Piaseczno. To cudowne miejsce do spacerów, jazdy na rowerze, wędkowania, sportów na świeżym powietrzu, grillowania, opalania, rodzinnych pikników i romantycznych spacerów.
Dobry.
Aha. Także chcemy
Tam pieski.
Jak podejrzeć, jaki adres tam
propagować to, co jest dobrego.
Jakie śliczne!
czy na Facebooku? Na jakim adresie?
Mikronek.
Słucham?
Mikronek na YouTubie.
Spacerują.
Mikronek.
Możemy na YouTubie umieścić?
Mikronek.
Proszę bardzo. Gaba już nawet była ona już nawet była w lokalnej piaseczyńskiej telewizji, także ona już ma karierę za sobą.
Spacerki z pieskiem. Ojeju!
No proszę.
Cudnie, no piękny piesio.
To zapraszamy na kanał Mikronek.
Mikronek? Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Tak, przez K.
Ojej, taki piękny. A jak się wabi?
Der.
Der.
Już trochę obydwa są zmęczone, bo one dzisiaj idą aż z Zalesia Górnego na spacer.
O, to kawałek drogi.
No niby nie jest daleko, ale no to już jest starszy pies, więc dla niego akurat trasa bardzo ładna.
No. Ale piękny jest rzeczywiście.
Ojejku, cudny, no naprawdę, no po prostu
Oj, ale ten jeszcze nie był.
Der jeszcze w telewizji nie był, była tylko Gaba w lokalnej piaseczyńskiej
piękny.
Mhm.
jako pies adoptowany z palucha.
To będzie w takim układzie.
Aha.
A tutaj to drugie, jak się wabi?
Gabrysia.
Gabrysia, jej, coś podobnego, jaka piękna.
A i tam pieski idą, ona już się zapatrzyła.
O, tam już zainteresowana, bo
Zainteresowała się.
Gaba, chodź, bo się pokażesz od niedobrej strony.
Tak, to prawda. To prawda.
no, musi bronić swojego terytorium.
To jedna i to jeden i drugi piesio adoptowany?
Nie, on tylko on.
Ona.
Aha, <laughs> ona. Jejku, cudne są, naprawdę. Przepiękne. <laughs>
Dziękujemy.
I zapraszamy na kanał.
Mikronek, tak?
Mikronek przez K.
Mikronek.
Bardzo chętnie.
Tam są dwa takie kanały, jeden jest z motocyklami, to nie jest ten, a drugi ma takie logo takiego baśniowego zamku. To jest właśnie to.
Aha, o, to coś dla mnie właśnie zamek.
<laughs> Ale cudne są.
Bardzo chętnie.
Oj, zaraz będzie awanturka.
<laughs> Gabrysia.
Tak, niestety ona jest taka trochę szczekliwa, jak widzi jakiegoś psa, którego dobrze nie zna.
Aha.
Złazimy, myszka, złazimy.
On raz kolegę trafiła na kolegę.
Aha. Oj, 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 jak się denerwuje.
To w takim razie ona się nie odezwie.
<laughs>
I najlepsze jest to, że teraz jest bardzo zadziwiona, bo sama by się zachowała tak samo. A teraz już, ale jak to, dlaczego?
Aha.
No właśnie.
Dzisiaj dużo tutaj piesków nad zalewem jest.
Oho.
No tak, <laughs> piękna pogoda, to trzeba wykorzystać moment.
Tak. Właśnie między innymi dlatego chodzimy troszkę dalej, bo tam jest przez dużą część tej trasy po prostu pusto.
<laughs>
No tak.
Tutaj nad zalewem to wiadomo, to są takie
No tak.
No oczywiście.
rekreacyjne tereny.
Właśnie, to się tak nie stresują piesie, jak gdzieś tam są poza.
Tak. Tak.
Dokładnie, one się wybiegają.
No. To miłego dnia, wszystkiego dobrego.
To życzymy miłego spaceru.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia.
Niepowtarzalny urok tego miejsca stwarza nie tylko sama przyroda, ale i ludzie tu mieszkający. Spotkasz tu miłych właścicieli czworonogów, wspaniałe rodziny, urocze pary, wesołe dzieciaki, miłych seniorów. Nie ma tu miejsca na nudę. Przyjedź i sam sprawdź. Zapraszamy.
To chyba kaczuchy. <laughs> Z wrażenia. Miłego spaceru. <laughs>
Nie usłyszałem również miłej pracy.
A, dziękuję.
Fotografowania.
Jak?
Zosia.
Zosia? Zosieńka, jeju, jaka cudna. Ale masz fajnego pieska.
Jaka dzielna.
A ty jaka księżniczka, jaki masz rower piękny. Taka zadumana, ale rower super.
Tak, rower musi być, nie?
Obowiązkowo.
Zosia lubi na rowerze jeździć, co? Tak.
Słusznie. Jakie masz oczy.
Co, idziemy na spacer?
O. O.
Piękna jesteś, Zosiu. I dzielna. Ty, a jak masz na imię? Jak? Nika, jeju, jaka cudna. Taka zadumana, ale rower super.
Co, idziemy na spacer?
Tak?
Po mamie.
Po mamie, no widać właśnie, tylko kolor włosów jakiś taki inny trochę. Piękna. Co, Zosieńko?
Kanał Mikronek przez K.
Mikronek?
Tak.
Mikronek, tak.
Okej.
<laughs> A dzień dobry, a kogo my tu mamy? <laughs> Dzień dobry, kochanie. Smaczna chrupka? <laughs> Jakie fajne dzieciaczki.
No, spacerek mamy dzisiaj, tak?
<laughs> Wyjątkowy, cieplutko.
Kogoś
<laughs> Tutaj jak jeziorka ładnie wygląda. I stawy.
Dzień dobry. Tylko że tak z przybliżenia robiłem. Zaraz Państwu pokażę. O, jak to pięknie. Tutaj.
Iwie. A jakie odbicie słoneczka przepiękne.
Bardzo widać, co? Pączeczek.
<laughs> Obserwują kaczki, tak? <laughs>
Olek.
A jak masz na imię?
Olek.
Olek, Oluś, Aleksander, no proszę.
Mogę ja też? Ja też.
<laughs>
Dobra, Dobra, trzymaj.
Ja z Olkiem.
Tak, to jest kanał Mikronek. Takie różne podróżnicze umieszczamy. Jakieś takie wartościowe z różnych uroczystości patriotycznych.
Okej. Małgorzatka, stój! O, właśnie teraz ślicznie słońce świeci.
Pięknie, no. <laughs> A tam kto wszedł? Oluś i kto?
Asia.
I Asia, proszę, ale fajnie. Ale macie dziuple, co? Na powalonym drzewie.
Olek, możesz się uśmiechnąć.
<laughs> Oluś.
No. Asia, twarzyczkę wyciągnij do słońca. Oleś też.
No pięknie, ojeju.
Pięknie.
<laughs> Basia, Małgosia i Basia.
Basia, Małgosia, Joasia, Olek i Gabrysia.
A to siostrzyczki?
Wszystko, cała piątka.
Naprawdę? Ojeju, jak wspaniale.
Olek,
<laughs> To prawdziwa rodzina. <laughs> Takie rodziny są najlepsze.
No.
<laughs>
Bardzo wesoło jest.
Jest z kim porozmawiać, a to pewnie najstarsza jesteś.
Nie, Basia jest najstarsza, ja jestem jako druga.
A Basia.
Tak.
Aha, a to prawie...
Ale my jesteśmy 11 miesięcy różnicy, więc w sumie to...
A no właśnie, to prawie jak bliźniaczki, nie?
No.
<laughs> Basia i Małgosia, tak? <laughs> A mamusia jak ma na imię?
Wanda.
Wanda, Wandzia. <laughs> A tatuś widzę, że z najmłodszą pociechą. <laughs> A najmłodsza pociecha jak ma na imię?
Dobry sio.
Gabrynia. Gabrysia. Gabrysiu. Co, kochanie, karmisz kaczuszki? <laughs> Ale wspaniała rodzina, naprawdę. Państwo z Piaseczna jesteście?
Tak, spacer.
<laughs> Cała wspaniała rodzina. <laughs> To miłego spaceru.
Mikronek?
<laughs> Mikronek.
Przez K.
Tak.
O Jezu, przepraszam.
Tak. Jak zrobimy materiał, to umieścimy.
Takie charakterystyczne logo jest w kółku taki zamek baśniowy.
A pan jak ma na imię?
Michał.
A Michał, Wanda, Gabrysia, Basia, Małgorzata, Olek i Joasia.
Michał, Wanda. Joasia.
<laughs> Cała wspaniała rodzina. <laughs> Super było Państwa poznać.
Dziękujemy
<laughs>
O jest.
wzajemnie.
Zapraszamy na kanał.
No.
Gabrysia, uważaj!
No, miłych spacerów.
Znaczy nie, to jest taki motorowy, no to jest drugi.
Idzie za nią? Do zobaczenia. Mikronek?
Kaczuszki się ukryły.
Złowić?
Tak.
Święty spokój.
Tak?
Nie, karpika.
<laughs> Naprawdę?
Złowiłem.
O, to zaraz zobaczę. A na co pan łowi?
A na pelet.
Aha, tutaj widzę, że jakieś...
Taka zanęta specjalna jest.
Aha. To to?
To to. I na takie coś jeszcze. O. O.
A, ja się nie znam na tym, ale wiem, że mężczyźni to lubią takie rzeczy.
No. Tak, dokładnie.
<laughs> To sobie nakręcę. <laughs> Idę zobaczę tego karpika, którego pan złowił.
A to tutaj muszę pani wyciągnąć. Dać go, o. Pani? W siatce?
Ojeju, faktycznie.
Tylko uwaga, niech pani nie wpadnie.
<laughs> O, tu jest. No tak, żeby się nie męczył, to sobie siedzi w wodzie.
Nawet dwa.
No właśnie. <laughs> O, jak fajnie. Podbierak specjalny. I wędka.
Mhm.
No to profesjonalna pewnie wędka.
Ach, powiedzmy.
Aha. <laughs> Taka półprofesjonalna.
Tak, dokładnie.
<laughs> Często pan łowi?
Lubię, tak. Często, że tak powiem, o, może często tak.
To dla relaksu chyba, prawda?
Tak, dokładnie.
No, <laughs> super, fajnie.
Cisza, spokój.
O, tu jakie fajne miejsce. Na kanale Mikronek. <laughs>
A jak to nazywa się na YouTubie? Jak to znaleźć?
Kanał Mikronek.
A zobacz teraz. I postaw ten, serce. <laughs> Od razu.
<laughs> O, jak się fajnie.
No tak właśnie czekamy.
No. Rozpala. Będzie konsumpcja, nie? <laughs>
Oczywiście.
A jak Państwo macie na imię?
Mam na imię Roman, a to jest Ewelina.
O, Roman i Ewelinka, miło poznać. <laughs>
Wzajem.
Dzisiaj ładna pogoda, dobrze się wypoczywa chyba, nie? <laughs> Trzeba wykorzystywać jeszcze te resztki pogody.
Znalazła pani?
I smacznego. <laughs> Ale te piękne, przepiękne, naprawdę. Jak jest zdyscyplinowany. Piękny. <laughs> Pią fajnie. Czyści piórka.
Wąż. Nie? Rozgałęziony jakoś inaczej.